Dzień dobry, witamy serdecznie w nowiutkim vlogu.
Tak się jeszcze nie witaliśmy.
Tak się jeszcze nie witaliśmy, Okcia właśnie dojeżdża tutaj sobie na parking, gdzie chcemy się przejść. Oczywiście uprzedzam wszystkie, na, na sprzęgle hamujemy zawsze, bo inaczej by...
No bo ja zahamowałam na sprzęgle.
Nie, bo zabrałaś i bo czułem, że już przyduszasz e, silnik. No, Okcia postanowiła, że najwyższy czas zabrać się za prawko. I aktualnie byli, jesteśmy na takich właściwie korepetycjach zjeżdżenia w takim miejscu.
Nauka jazdy u Kapiego. Patrz, zaparkowałam!
No, w takim miejscu, wiecie, niezaludnionym, mało ludzi tutaj jest, e, wręcz nie ma w ogóle, aut też również tutaj nie ma, więc uznaliśmy, że to jest dobre miejsce, żeby tutaj sobie podjechać taką jedną prostą, przejdziemy się i może jeszcze później coś Okcia pojeździ, ale naprawdę powiem wam, że nie odpalałem wcześniej tego aparatu, ale dobrze idzie.
Jej!
I idzie naprawdę dobrze i mam nadzieję, że będę miał swojego własnego szofera. Będziemy wracać z każdych imprez nie z buta, czy taksówką, czy Uberem, tylko szoferem. <laughs> Jesteśmy właśnie w jakimś takim miejscu, idziemy się przejść, bo dzisiaj jest świetna pogoda. Poddychać świeżym powietrzem, porobić jakieś klipki i Okcia sobie dalej pojeździ, nie? Tamtą, tam jest taka prosta, nieuczęszczana.
Tak, to, to jest oczywiście taka leśna droga, tutaj naprawdę nie ma pieszych, a jakby był...
No właśnie, a nie, zresztą chyba i tak nic nie będzie widać, ale spróbuję wam coś pokazać. Chyba, chyba i tak nic nie widać. No, no to jest droga w lesie właściwie. No i tutaj jak ktoś jeździ, to naprawdę ultra rzadko, nie? A u nas w Świnoujściu bez zmian jest to jak co roku plaga komarów i tych komarów jest o Boże tyle, że po, po zmroku nie warto w ogóle wychodzić. W ogóle czemu to jest tak ciemno?
Nie. No też zauważyłam.
Jest jakoś tak ciemno, muszę to poprawić, poczekajcie.
Tak jak Kapi mówił, jest tutaj straszna plaga komarów. My sobie wyszliśmy na taki krótki spacer, bo ogólnie chciałam właśnie troszeczkę się przejechać, bo yy, będę chciała zacząć reaktywować moje prawo jazdy, ale to wam opowiem troszeczkę później, o co, z tym, o co w tym wszystkim chodzi. Ale chyba wracamy do domu za chwilę, bo naprawdę... Bo, tak, w uszach ciągle bzyczy coś.
Odbijają się od twarzy, ja non stop się właśnie czochram.
<laughs>
Ciągle się czochram, a nie ma zmroku. Ale naprawdę mówię wam, jak się ściemni, nie ma opcji, że nawet jak się idzie, to nie dają spokoju.
No, jest jeszcze jasno.
Nawet jak się idzie.
Prawda.
Oczywiście już pomijam to, że żadne brosy jak zwykle nie działają, one tam tylko dużo kosztują, ale <laughs> nigdy nie działają.
I śmierdzą.
No i tak właśnie wygląda ta ścieżka. Troszkę świeci słońce, więc nie widać. Nikt tutaj tędy nie jeździ, szczególnie w niedzielę, a dzisiaj jest niedziela, ale powoli dojeżdżamy do, do głównej, więc będziemy się zamieniać miejscem.
Przesiadać. Następny dzień mamy, a Lucuś oczywiście siedzi i prosi, mimo że przed chwilą dostał jedzonko, to niestety nie zadowoliło go.
Chyba mu nie smakowała ta jedna saszetka.
No ale, ale niestety niefortunnie nic już więcej dla ciebie nie mamy.
Nie, gościu? Dlatego jedziemy do Biedry.
Ale w Biedrze też... A są tam rzeczy jego?
<laughs> Nie wiem, ale musimy tam pojechać. Jeżeli nie będzie, to będziemy musieli pojechać gdzieś indziej.
No okej. Jesteśmy już pod sklepem, ale ja niefortunnie nie zapomniałem, ale chyba zgubiłem gdzieś moją taką, wiecie, normalną maseczkę, którą nosiłem.
I teraz będziesz wyglądać jak chirurg z takimi
I, i, i teraz właśnie musimy założyć mi taką dziwniejszą maskę, która wydaje mi się, wydaje mi się, że jest bardziej w niej duszno niż w tych takich normalnych.
<laughs> związaną.
No, ale idziemy do Biedry, bo e, Okcia wypatrzyła w gazetce taką fajną rzecz. Dokładnie ciężko mi jest to opisać, ale to jest półka na kółkach. Wygląda trochę jak taki mm, stolik do serwisu angielskiego, tylko że drewniany i mały.
Tak. To jest tak... No, chcemy ją wcisnąć po prostu w kuchni, tam gdzie mamy takie miejsce na różne śmieci.
Tak, właśnie taki jest plan. Idziemy zobaczyć, czy jest i czy ostatecznie weźmiemy.
Byliśmy we wszystkich trzech Biedronkach, jakie są u nas w mieście i oczywiście nigdzie nie było to, czego chcieliśmy. Właściwie nie było nic, co było w gazetce już na ten tydzień. A, a oprócz tego, że chcieliśmy ten taki wózko, półko, stolik, to chciałam sobie jeszcze kupić skarpetki Barbie. <laughs> Nie mówiłam ci tego, Kapi, bo...
No bo <laughs> nie dziwię się, że mi nie mówiła.
Ale chciałam i nic niestety nie było, także jesteśmy niezadowoleni. Kupiliśmy sobie tylko jedzenie, chociaż tyle i oczywiście Lucusiowi. Teraz właśnie tutaj z nim siedzę, bo już się prosi. Z pozytywnych rzeczy strzeliliśmy sobie w końcu <laughs> kartę Biedronki, bo jednak masło za dwa pięćdziesiąt przy zakupie trzech kusi bardzo.
Albo dużo mięcha przy zakupie tam.
<laughs> No.
Dobra, gościu, opowiadaj, co z twoim prawkiem. Bo nawet ja już nie pamiętam tej historii i jestem ciekaw.
Nie?
No nie, pamiętam tylko, że robiłaś i nie masz zrobionego ostatecznie.
Um.
I to tak w skrócie, więc jeżeli chodzi, jeżeli nie chcecie słuchać, to możecie przeskoczyć dwie minuty.
Koniec historii. Tak, ale właśnie dużo osób się zastanawia, czemu nie mam prawka. Część myślała, że mam, ale nie jeżdżę i tak dalej. Nie mam prawka, zaczęłam prawo jazdy robić, jak miałam osiemnaście lat, czyli tak standardowo. W czasie wakacji zrobiłam cały kurs, wyjeździłam wszystkie jazdy i tak dalej, no ale jeżeli ktoś z Was jest ze Świnoujścia lub z mniejszego miasta, to wiecie, że e, musicie pojechać do większego miasta, żeby zdać egzamin i najlepiej zrobić tam te, też część jazd i tak dalej, także e, to jest męczące i takie mm, długotrwałe po prostu, tak wydłuża się to wszystko.
To jest bardzo męczące.
No i po wakacjach ja we wrześniu poszłam do szkoły i jakoś w pierwszym tygodniu szkoły musiałam po- pojechać na praktyki, które miałam w Bansinie, czyli w Niemczech. To jest około dwadzieścia minut od Świnoujścia, nie zostawałam tam na noc, ale mimo wszystko przez pół dnia byłam poza Polską, więc okazało się, że mój e, instruktor umówił mnie na egzamin, z którego musiałam ostatecznie zrezygnować, bo nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby po prostu w trakcie praktyk pojechać na egzamin do Szczecina.
Mhm.
I po miesiącu praktyk wróciłam do Świnoujścia już do szkoły i stwierdziłam, że nie jestem gotowa pójść na cały egzamin, wiecie, teorię i praktykę, więc umówiłam się tylko na, prak- na teorię <laughs> i w końcu tę teorię zdałam, ale no to, to znowu minęło trochę czasu, bo wiecie, wraca się do szkoły, znowu jakieś sprawdziany, trzeba lecieć z programem.
A to była klasa maturalna, czy...
Nie, to było...
Aha.
Yy, nie wiem, ale miałam chyba wtedy egzaminy zawodowe, więc znowu wszystko się nakładało, wiecie jak to jest, zawsze jest coś. No i w końcu zdałam tą teorię, ale minęło trochę czasu, więc stwierdziłam, że znowu nie idę na tą praktykę, bo już tyle nie jeździłam, że muszę najpierw wykupić sobie jazdy. Ale tak, czas leciał, czas leciał, ja wchodziłam do szkoły i po prostu się tym nie zajmowałam.
I czas leciał, leciał, leciał.
W końcu wykupiłam te jazdy w Szczecinie, wsiadłam do tego auta w Szczecinie i mówię, no nie, no potrzebuję jeszcze kilka jazd. No i to się tak zaczęło przeciągać, ostatecznie ani razu nie poszłam na egzamin praktyczny, mam zdaną teorię i po prostu stwierdziłam, że dobra, to już jest ostateczny czas, żeby się za to zabrać. Jeszcze w międzyczasie, wiecie, <laughs> Kapi zrobił prawko, więc miałam szofera i tak dalej, później studia.
No to cię rozleniwiło, no.
Później studia, jeździłam tylko tramwajami, autobusami, po prostu nie było mi to potrzebne, chociaż żałuję, że nie zrobiłam tego prawka, jak byliśmy w Poznaniu, bo jazda po Szczecinie to jest y, największa katorga, jaka jest po prostu, boję się tego, bardzo ciężkie miasto, nawet dla doświadczonego kierowcy, e, więc tak, dlatego planuję teraz jakoś na dniach zadzwonić do jednej szkoły właśnie w Szczecinie, umówić się na kilka jazd i przy okazji umówić się też na egzamin, żeby już nie czekać później znowu, bo skończę jazdy i się okaże, że...
No ciężkie miasto bardzo. No, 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 no to trzeba, nie, bo to trzeba łupać żelazo póki gorące, nie?
Tak, dlatego najpierw umówię się na egzamin jakiś yy, i niestety w Szczecinie, ale pra- prawdopodobnie pierwszy, na pierwszy egzamin pójdę do Szczecina, od już mam w głowie to, że ja go nie zdam. <laughs> Na spokojnie, jestem na to przygotowana.
Bo, bo szczecińscy egzaminatorzy i ten cały szczeciński W O R D ma to do siebie, że ma bardzo negatywną opinię i, i że wszyscy tam oblewają, ja tam zdałem dopiero za którymś razem, ale ogólnie nikt nie poleca zdawania tam prawka.
Bardzo. Tak, ym, ja już mam... To jest w ogóle trochę pogmatwana historia, dlatego najpierw prawdopodobnie pojadę na egzamin w Szczecinie, nie zdać go, <laughs> a potem umówię się prawdopodobnie do innego miasta, bo dużo naszych znajomych poleca na przykład Barlinek, Zieloną Górę, Koszalin chyba.
Ta, Barlinek. Bo to są, bo to są Zielona Góra, banalne miasto, Barlinek to w ogóle pipidówka taka, że macie jedno rondo w mieście i tam jest też W O R D.
Tak. No i właśnie bardzo, bardzo dużo naszych znajomych ominęło Szczecin, żeby pojechać gdzieś indziej na egzamin, bo to jest naprawdę ciężkie miasto. Kto z Was zdawał w Szczecinie, ten wie, e, dlatego tak, jestem, przygotowuję się mentalnie, żeby zacząć to wszystko.
Hmm. To najważ-, najważniejsze jest przygotowanie mentalne.
<laughs> I to cała historia.
Prosta.
Jest kolejny dzień, ten vlog jest już złożony chyba z trzech dni, <laughs> a nie wiem, kiedy tak naprawdę się zakończy, ale ostatnio coś nam w ogóle to nie idzie, jakoś tak nie mamy po prostu weny, dlatego kiedy sobie przypomnimy, to chwytamy za aparat i po prostu aktualnie nie ma Kapiego w domu, a ja chcę się przebrać i mam na sobie kombinezon, który jest związany tutaj i Kapi mi go zawsze rozwiązuje i pociągnęłam jakoś źle i mam supeł teraz, nie mogę się wydostać i zaczynam się już po prostu pocić, bo czuję się klaustrofobicznie i nie mam pojęcia, jak to rozwiązać, bo nie dość, że wiecie, to jest z tyłu i ciężko się tam dostać, to jeszcze no zrobił się taki supeł, że za chwilę zwariuję. Omega, w ogóle czemu jest tak głośno, czemu mewy tak pieją? <laughs> Ratunku! Okej, jak widać, udało mi się wydostać z tamtego kombinezonu i aktualnie zabieram się za coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłam. Nie robiłam sobie tego sama, nie robiłam tego u kosmetyczki, a mianowicie chcę zrobić sobie hennę na brwiach. Nawet nie wiem, czy wybrałam dobrą, czy ten kolor będzie dobry w ogóle. Eee, ostatnio jak przeglądam TikToka, jestem troszeczkę zainspirowana tym, że niektórzy ludzie tak bardzo czerpią z życia takie e, rzeczy, których ja nawet nigdy nie robiłam i nie miałam w planach robić, bo się na przykład bałam, bo wiem, że coś zepsuję i to nie ma prawa wyjścia i po prostu ci ludzie mnie tak inspirują, że sobie myślę, kurde, nawet jak to nie wyjdzie, to co z tego? Jestem młoda i to jest najlepszy czas, żeby próbować takie rzeczy, więc um, prawdopodobnie właśnie popełniam jeden z błędów młodości. Ale może się uda. Może to właśnie będzie ten moment, kiedy stwierdzę, że hej, znalazłam nowy sposób na moje brwi. Tak samo jak z fryzurą Kapiego. Kiedy Kapi odkrył, że mogę być jego fryzjerką i od tamtej pory ciągle obcinam mu włosy. <laughs> Więc zaraz zobaczę, jak to się powinno robić i mam nadzieję, że się uda. Nie wiem też, czy powinnam najpierw wyregulować brwi, czy potem, bo oglądałam filmiki na YouTubie i raz dziewczyny robiły tak, że przedregulowały, raz, że po i w sumie chyba zrobię to po, bo już nie mogę się doczekać, a musiałabym jeszcze poczekać, aż zejdzie mi trochę podrażnienie i tak dalej, więc w ogóle mam nadzieję, że mnie to nie uczuli, bo kiedyś już miałam robione henną, wiecie, tak jak na wakacjach się robiły jakieś ozdoby na rękach i nic mi się nie działo, ale jednak twarz to trochę co innego, zresztą wiecie, że ja to różnie, no sprawdzimy. Okej, najwyższy czas zacząć. Nie mam pojęcia, co robię, nie mam pojęcia, czy mnie to uczuli, czy nie. Mam nadzieję, że nie, bo pff, ja dziękuję bardzo za uczulenia. Będę używać takiego patyczka, bo tak widziałam chyba u Red Lipstick Monster, <laughs> nie jestem pewna. Um, I chyba całego procesu nakładania nie będę nagrywać, bo będzie mnie to pewnie stresować bardziej. Dlatego zobaczymy się, jak już nałożę.
Życzcie mi powodzenia. <laughs> Mi zależy na takim efekcie ombre, więc najpierw nałożyłam sobie tutaj na koniec i zostawiłam kawałek z przodu brwi, żeby tu było troszeczkę jaśniej, więc poczekam chwilę, aż to zacznie działać i potem nałożę znowu troszeczkę tu i naj, naj, najkrócej tu. Jestem przerażona. Po pierwsze boję się, że mnie uczuli, naprawdę. Mogłam zrobić próbę, ale nie zrobiłam, bo, bo czemu być pewnym, że coś wyjdzie, skoro można zrobić coś, yy, jak to się mówi? Jolo. <laughs> Boże święty, mam nadzieję, że mi tak nie zostanie. O nie. Na razie robię jedną brew. Zobaczymy, jak wyjdzie i potem będę robić drugą. Najwyżej będę wyglądać jak clown. Trzymam już, nie wiem, cztery minuty, także jeszcze troszeczkę. Naprawdę jestem przerażona. Po pierwsze efektem, po drugie tym uczuleniem potencjalnym. Zmyłam z tej brwi. Czy efekt mi się podoba? Nie wiem. E, wydaje mi się, że na aparacie to też wygląda na trochę ciemniejsze niż jest w rzeczywistości, jak patrzę tutaj w lusterku. Ale mam wrażenie, że jakoś tak wyszło mi krzywo, że tu mam ciemniej, tu mam jaśniej, tu mam znowu ciemniej i nie wiem teraz, czy nakładać w tym miejscu, czy wtedy już wyjdzie za ciemno. Chyba to zignoruję, jak na pierwszy raz i tak nie jest źle, ale to dopiero jedna brew, jeszcze ta, co będzie trochę trudniejsze. I, i najwyżej następnym razem może pójdzie mi lepiej. Nie wiem. No generalnie są ciemniejsze, więc efekt jest <laughs> osiągnięty. A czy kształt jest spoko? Może jak wyreguluję, to będzie też inaczej. Hmm. Chociaż całkiem niedawno je regulowałam, więc jeszcze nie są w takim tragicznym stanie, żeby to miało jakoś tak mocno wpływać. No trudno, są ciemniejsze, twarz będzie troszeczkę bardziej ożywiona, więc w sumie jestem zadowolona. Na razie. Jeszcze drugie oko, znaczy brew. Widzimy się za chwilę. <laughs>
Coming in hard with my bars, Sophie Aspen is about to get carved. Read your bars off your iPhone four. I don't do that shit, I do it hardcore. You shag bare lad, you're a little scat. Have you heard your bars? They're fucking.
Tada! Efekt końcowy. Czy mi się podoba? Chyba tak. W sumie wyglądają tak samo jak wtedy, kiedy maluję je pomadą. E, oczywiście dzisiaj są o wiele ciemniejsze, bo są po prostu świeże, to na pewno będzie stopniowo sobie schodzić, e, ale w sumie jestem zadowolona. Kształt wyszedł ok, nigdzie jakoś szczególnie nie wyjechałam, nie mam wielkiej czarnej plamy, także jest spoko. Więc chyba będę robić to regularnie, aż mi się znudzi i stwierdzę, że e, dobra, idę do kosmetyczki. Chciałam spróbować i mam, także naprawdę na plus. Dobra, misiu, jak już nakarmiłeś ludzka, to oceń teraz moje brwi.
Nie zauważyłem nawet. <laughs> Poga. No, tutaj są ciemniejsze trochę. Tutaj.
No, są ciemniejsze. Zrobiłam hennę. Teraz będę miała tak zawsze. Na zawsze.
Nie będziesz miała na zawsze, bo to się zmywa, więc mnie nie, mnie nie wkręcić, ja nie jestem przedszkolakiem akurat. Ale tu masz coś sklejone, chyba musisz rozczesać.
<laughs> Ale w aparacie wyglądają na ciemniejsze niż na żywo, nie?
Tak? A ja też wygląda, moje też wyglądają dobrze?
No, jesteś facetem, więc niestety masz lepsze brwi, rzęsy, cerę i takie różne rzeczy.
No wiadomo.
<laughs> A przy okazji zrobiłam dla ciebie... Gdzie one są? A tutaj drożdżówki.
Co? O, pokaż. Oho, mogę jedną? Czy nie mogę?
No możesz, jak już musisz, to zjedz. <laughs>
Hmm.
Dobra?
Słówko z pianki.
Mm.
Tym przemiłym akcentem dojechaliśmy do końca. Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się potwornie podobało. Jeżeli tak, wiecie co macie zrobić, zostawcie coś po sobie. Świetne czujesz, wiesz?
<laughs> Cieszę się. Do zobaczenia w następnym vlogu i bye!